Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim i każdemu z osobna. Witam serdecznie w Szafirowej Pracowni Stanisława Wyspiańskiego. A dzisiejsze spotkanie związane z obchodami roku Czesława Miłosza. Zanim jeszcze ym, oddam głos naszej poetce, pragnę serdecznie tutaj oczywiście już nie witać, bo my jesteśmy tu gośćmi, a gospodarzem jest tutaj pan Krzysztof Pułczyński. Brawo. Dwa słowa o panu Krzysztofie. Jest y, potomkiem właścicieli tej kamienicy, w której y, na początku dwudziestego wieku, to były lata tysiąc dziewięćset cztery, pięć, jeden.
Pierwszy. Jeden.
Przez pięć lat mieszkało tu państwo Wyspiańskich. W tym akurat pomieszczeniu, gdzie się znajdujemy, w tej szafirowej pracowni, nie, to była pracownia. Salon był, bo to w amfiladzie się ciągnęło dalej, było przebite, tam teraz są, y, jest mur, ale każdy pokój miał swoją inną barwę. I pan Krzysztof jak gdyby jest y, żywym reliktem historii, bo jego pradziadek z, y, o imieniu Józef właśnie wynajmował tą kamienicę państwu Wyspiańskim.
Józef.
Oni tu mieli siedem pokoi, ale może trzy słowa, panie Krzysztofie, o tym miejscu.
To się zaczęło wtedy, jak em, dwóch gości spod Wadowic, małorolnych chłopów, przyjechało do szkoły do Krakowa.
No to w sumie dużo mieli do tej szkoły.
I oni tu zostali w tym Krakowie, ale zdecydowali się z takiej wsi e, pod Wadowicami, ona się nazywa Brodła, przyjechali tutaj. Uczyli się dobrze, w związku z tym i byli zdolni, założyli sobie firmę kupiecką. Byli przedstawicielami różnych um, firm e, europejskich i tutaj w Krakowie sprzedawali między innymi oleje jadalne, e, owoce takie zagraniczne i warzywa. Do tego stopnia się dorobili, że kupili sobie pierwszą kamienicę na szlaku, a drugą od Niemca właśnie tą. I w którymś momencie zostali członkami takiego Stowarzyszenia Młodzieży Kupieckiej. To jest coś takiego w dziewięćset.
Odwrotnie. Nie, dobrze.
Ja mam tutaj zdjęcie z dziewięćset ósmego i oni byli w tym stowarzyszeniu razem z Hawełką. Nie wiem, czy wam mówi coś takie nazwisko. Hawełka?
Chodzicie tam na kawę, nie? Do kawy.
Tak, kamienica przy Grodzkiej w rynku.
A to może kojarzę.
Tak, a, a Anczyc Też nie.
Też.
On miał tutaj największą drukarnię w Krakowie i drukował książki. Jeden z większych drukarzy w ogóle znanych w Polsce.
Dobrze mu się powodziło.
Tak, i wśród takich gości, tu oczywiście byli kardynałowie, jacyś inni prezydenci miasta, ale oni to tam niewiele do kultury wnosili. I właśnie wśród tych gości jest właśnie ten pradziadek mój, który temu Wyspiańskiemu wynajął, to jest ten. Kojarzycie swoich dziadków?
Tak.
A pradziadków?
Tak, jednego. Nie. A ja mam prababkę.
Właśnie, więc zwróćcie na to uwagę, bo jest em, duża szansa, że robicie to samo, co wasi pradziadkowie. Albo tak samo. Może nie to samo, ale tak samo. Macie takie same podejście do życia y, i do no, wielu innych rzeczy. I oni jak przyjechali sobie tutaj, zostali tymi kupcami, kupili te kamienice, to w którymś momencie właśnie przyszedł do nich Wyspiański. Ponieważ się znali z Anczycem, a Wyspiański u Anczyca drukował swoje e, dramaty i wiersze, to było mu łatwiej. I dlatego ten biedny Wyspiański, bo on wesele dopiero tutaj skończył, czyli nie był jeszcze tak bardzo znany w Krakowie, skończył tu pisać to wesele i dopiero później zaczął zarabiać, bo zaczął tantiemy dostawać od um, teatru. I um, przyszedł do tego pradziadka i wynajął sobie jako taki e, biedny artysta mieszkanie. Ile to mieszkanie miało pokoi? Siedem. A ile miało metrów? To była taka zwykła wtedy kawalerka artystyczna, dwieście pięćdziesiąt metrów. To wiecie, w jakich wy mieszkaniach mieszkacie, nie? I jego takiego biednego artystę było na to stać. I jak tutaj mieszkał, ponieważ też był pracowity, zrobił, jak muzeum wyliczyło, około czterdziestu tysięcy różnych e, e, dzieł, czyli dramatów, e, projektów witraży, dramatów, ale i notatek takich różnych ręcznych, nie? Pozostałość po nim to jest czterdzieści tysięcy różnych takich em, artefaktów. Był też do tego stopnia pracowity, że zrobił widoki na kopiec. No teraz wy tego nie zrobicie, bo nie widać praktycznie, chociaż tam jest taka opowieść i taka sytuacja, w której można to zobaczyć, ten kopiec. On zrobił czterdzieści dwa te rysunki, wysłał do Warszawy na konkurs, tam sprzedał siedem i za te siedem kupił sobie Węgrzce, nieruchomość w Węgrzcach.
Na sam początek chciałabym zapytać, czy w ogóle cokolwiek wiecie o Miłoszu. Widziałam, że może moje Julia i Zuzanka już coś poczytały sobie, więc na razie was nie pytam. Młodych pytam przede wszystkim, czy cokolwiek słyszeli o Czesławie Miłoszu, no bo dzisiaj z tym duchem mamy akurat sobie porozmawiać. Tak?
Dostał Nagrodę Nobla, świetnie. W którym roku, pamiętasz może? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, czyli bardzo dawno temu. E, przynajmniej jeżeli patrzymy z perspektywy piętnastolatków. Czy coś jeszcze o Miłoszu wiemy? Kim był? Kim był?
Człowiekiem.
No poza tym, że człowiekiem znakomicie, ale może jeszcze coś wiemy na temat Miłosza, czy nic kompletnie? Był?
Wydaje mi się, że był Polakiem.
Też był bardzo dobrze, aczkolwiek urodził się gdzie? Ktoś może słyszał? Na Litwie. Urodził się w Szetejniach na Litwie w roku tysiąc dziewięćset jedenastym. Nie jest to bardzo łatwy poeta, ale chciałabym, żebyście spróbowali uniknąć błędu, którego mnie się nie udało uniknąć. Bo kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Czesław Miłosz otrzymał Nagrodę Nobla, to wyobraźcie sobie, że nie wolno go było czytać. To był poeta, który nie istniał w podręcznikach, który nie istniał w takim dyskursie literacko-politycznym, po prostu zniknął, albowiem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym którymś roku poprosił o azyl polityczny, będąc wtedy pracownikiem ambasady francuskiej, i stamtąd wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i mieszkał w Kalifornii. I na początek takie jedno zdanie z kronik Miłosza z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy Miłosz pisze: jak łatwo zauważyć, moja wyobraźnia lubi zwracać się ku la belle époque, ku czasom sprzed roku tysiąc dziewięćset czternastego. Może dlatego, że wszyscy ludzie wtedy działający i znani mi, i nieznani umarli, i opowieść więc o nich ma od razu barwę wieczności. I to jest taki bardzo charakterystyczny motyw u Czesława Miłosza, że on ciągle poszukuje wieczności, ciągle poszukuje zatrzymania momentu w wieczności.
I teraz na początek chciałem was zapytać, czy wy macie komórki, ale nie tylko mózgowe, to wiem, że macie, ale też tutaj macie przy sobie jakieś komórki? Tak, to proszę, żeby ktoś, a Face'a kto ma, tak zwanego Facebooka.
Ja mam.
I tam otrzymujecie takie informacje, na przykład z wiadomości. Czy ktoś może zajrzeć do tych wiadomości i na przykład poczytać jak, jak, jakiś przykładowy komentarz? Proszę bardzo.
Nie, ja nie mam
No, są tacy, ja też długi czas nie miałem, ale przekonałem się.
Mnie tam nie było.
Jakiś znajdź wiadomość i tam w komentarzach, co ludzie piszą, jakiś przykładowy komentarz. Masz, znalazłeś coś? Słucham? Tak, w tych postach, tak. Jakiś komentarz. Jeżeli nie znajdziecie, no to ja znajdę. A ja na przykład znalazłem taki komentarz. Super to wygląda, ale niestety nie jest takie, jakie ma być. Następny komentarz. Super, świetnie, świetnie. Super dziewczyna.
Chciałem wam dzisiaj powiedzieć o, o tym, co, czego najczęściej sobie nie uświadamiamy, mianowicie tego, że jesteśmy zarażeni, zainfekowani ospą językową. A co to jest ospa językowa? To na przykład posługi, posługując się językiem, używamy, kto uży, może tak. Czy ktoś używa słowa super?
Ja.
Bardzo często, tak? Kto jeszcze? Więcej chyba na pewno. W, jaki, w jakim kontekście używamy tego słowa super? W każdym, tak? Już teraz... Tak, nieustannie. Na przykład w sklepie, gdzie jeszcze? Gdzie słyszymy to słowo?
Super niskie ceny.
O, właśnie, czyli gdzie? W czym to jest? W reklamach, w sklepie, gdzie jeszcze?
Jak się ktoś denerwuje, no to no i super.
O, właśnie, gdzie jeszcze? Jak kogoś oceniamy, tak? Że jest, jak wyglądasz? Super wyglądasz. Co jeszcze, jeżeli człowiek jest super, to co jeszcze może być? Zobaczcie, super.
Ogórki. Ogórki. Super ogórki.
Każdy towar może być, czyli co? Moi drodzy, jesteśmy w pewnym sensie nagminnie epatowani tymi, tą ospą językową. A dlaczego? Jak myślicie? Skąd to się bierze? Z ubóstwa językowego? Bo nie mamy tak zwanych zamienników. Zamiast super poda, proszę mi podać. Te, przypominam, że dla aktywnych są nagrody. Proszę bardzo, Bernard.
Bardzo słowo jakby leniwi i nie nie chce im się pisać e, bardzo fajne, bardzo ten, tylko wolą super, bo mega, bo
O, o, bardzo dobrze.
No ale fajne to też jest tak trochę
Tak.
Ale bardzo, zamiast bardzo dobrze coś mega.
Bo to są wszystko wyrazy synonimiczne, czyli bliskoznaczne. A są tak zwane syno, synonimy, są jeszcze antonimy. Tak? Są jeszcze antonimy, wyrazy jakie? Przeciwstawne. Znajdźmy wyraz przeciwstawny do super. Źle.
Słaby.
Słaby, okropny, bardzo ładnie. Do masakry.
Fajnie.
Nie, właśnie super masz nie używać. Świetnie, bardzo ładnie. O, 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 o. Cudownie, o, bardzo tak. Pani poetkę, zapraszamy panią poetkę. Teraz pragniemy, moi drodzy, przede wszystkim tak, podziękujemy oczywiście naszej poetce, profesorze Pani profesor, poetessa profesoressa, certyfikat z medalem złotym Czesława Miłosza od marszałków województwa i od Fundacji Maximum, która ten projekt organizowała.
Bardzo, bardzo najgoręcej dziękuję.
E, mam na imię Bernard, bardzo mi się podobało, było bardzo super.
Ale super miałeś nie używać.
A, e, było, e, <laughs> było bardzo zabawnie.
Dlatego użyjesz.
To mam na imię Fabian. Było tu bardzo fajnie, są mili tu ludzie i dostałem cztery książki.
Ja mam na imię Julia, to jest Zuza. E, I jesteśmy e, obydwie uczennicami pani Marzeny Dąbrowy-Szatko. E, I to było niesamowite przeżycie tutaj w pracowni właśnie Wyspiańskiego być, słuchać tak, interesuj- tak interesującego wykładu i móc to przeżyć tutaj właśnie wszyscy razem.
Koleżanka, co
Hmm. No rzeczywiście. Jest, jestem zaskoczona jakby.
pozytywnie.
Pozy, jestem pozytywnie zaskoczona zarówno tutaj obyd, obydwoma wykładami i także tym miejscem, bo nie, do dzisiaj nie wiedziałam, gdzie znajdowała się ta pracownia i też wcześniej to mieszkanie było tak ogromne, <laughs> jak na nasze standardy.
Bardzo się cieszę, że mogłam tutaj być. Duchy mnie opadły w szafirowej pracowni i z tego względu poopowiadaliśmy troszkę o Wyspiańskim, troszkę o, może więcej o Miłoszu, całkiem sporo o obrazach, skoro jesteśmy w pracowni plastycznej. No i bardzo dziękuję za możliwość obecności.
Szanowni Państwo, jesteśmy w szafirowej pracowni Stanisława Wyspiańskiego w Krakowie na ulicy Krowoderskiej siedemdziesiąt dziewięć. Mieliśmy przyjemność zorganizowania tutaj projektu Fundacji Maximum we współpracy z Fundacją Dom Stanisława Wyspiańskiego pod tytułem Małopolski Salon Sztuk w Szafirowej Pracowni Wyspiańskiego w roku Czesława Miłosza. Przed chwilą odbyły się warsztaty, lekcje u Wyspiańskiego. Gościliśmy wspaniałych, sympatycznych uczniów ze szkół krakowskich, między innymi z liceum numer dziesięć w Krakowie i ze szkoły podstawowej numer pięćdziesiąt sześć w Krakowie. Dziękujemy wszystkim uczestnikom tego projektu, a przede wszystkim władzom województwa małopolskiego za wsparcie finansowe, za dofinansowanie tego projektu, gospodarzowi tej szafirowej pracowni, panu Krzysztofowi Pułczyńskiemu. Myślimy, że lekcje Wyspiańskiego u Wyspiańskiego będą miały swoją kontynuację. Serdecznie zapraszamy.